Dobry wieczór. Witam wszystkie byki w czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście w czytaniu ogólnym i tym razem dla całego znaku. I teraz słowem wyjaśnienia, dlaczego y, taka zmiana. Y, powiem, że dotarły do mnie pewne sugestie, że y, takie rozdrobnienie znaku, takie podzielenie go na dwa filmy, oddzielenie od siebie dwóch części znaku powoduje takie no, czysto techniczne problemy. To znaczy, że ten znak, że ten <clears throat> film dotyczący akurat mnie, a nie kogo innego, oczywiście mówię to z punktu widzenia oglądających, jest dość trudne, ponieważ nie bardzo te napisy z, ze strony tytułowej są widoczne. Tych filmów jest bardzo dużo, bo dwadzieścia cztery naraz praktycznie tam w, w ciągu paru godzin trafiają na kanał i trudno jest się zorientować. Ja oczywiście mogłabym powiedzieć, że takim antidotum na to byłoby po prostu zasubskrybowanie kanału i wtedy po kolei macie informację, że wchodzi, jeszcze, jeszcze z dzwoneczkiem na dodatek, i wtedy po kolei wchodzi informacja na, nie wiem, czy nie wiem, do komputera, czy, czy na telefonie, jeśli macie zainstalowane, to wtedy jest taki sygnał, że ten, a nie inny film trafia właśnie na kanał. No wtedy byłoby łatwiej, ale widocznie jest to w ogóle jakiś problem, więc postanowiłam, że wyjdę naprzeciw tym potrzebom i zrobię tak jak wszyscy, a przynajmniej większość tarocistów, jedno czytanie w miesiącu na znak. Ale ponieważ widzę pewną celowość tego podziału po tych trzech miesiącach, to postanowiłam, że zmienię również nieco ten nasz rozkład, którym się tutaj kierujemy. I dodatkowo do każdego czytania dołączę dwie karty. Jedna będzie skierowana do pierwszej części znaku, a druga do drugiej. Przy czym oczywiście nie będzie problemu z szukaniem, ponieważ ja wyjaśnię, opowiadając o danej karcie, kogo dokładnie ona dotyczy. Więc ten problem mamy rozwiązany. A jeszcze niekiedy, znaczy pojawiły się i takie głosy, że ponieważ niektórzy z Was oglądają również czytania dla znaków nie swoich urodzeniowych, ale powiedzmy dla takich ważnych elementów dotyczących tego kosmogramu urodzeniowego, to znaczy oglądają film dotyczący znaków, w którym w momencie ich urodzenia znajdował się ascendent, albo może nie tylko albo, ale i i te czytania, które dotyczą znaków, w których były, znajdowały się ważne dla nich planety, czy tam inne ciała niebieskie, bo nie zawsze są to planety. No i okej, czyli tak robimy. Ja nieco zmodyfikowałam oczywiście też ten rozkład, to nie tylko jest to, że dodałam te dwie karty, ale bo w zasadzie ilość kart zostaje ta sama. Troszeczkę to zmieniłam. I w związku z tym w zasadzie możemy rozpocząć czytanie dla byka. Tylko jeszcze karty są co prawda potasowane, ale jeszcze chwila skupienia. Proszę o, o wsparcie polegające na tym, żeby moje czytania były jak najjaśniejsze i najdokładniejsze. Moje zrozumienie przekazu było klarowne i bym potrafiła to przekazać osobom zainteresowanym. Proszę o pokazanie tych głównych energii, które będą się ujawniać w życiu byków w miesiącu wrześniu. Proszę o jakieś rady i wskazówki, może przestrogi. Oczywiście <clears throat> po to, by ułatwić życie byków w tym miesiącu. Przypominam również i to, że to, co się tutaj odbywa, to nie jest żadna wyrocznia, że tak naprawdę sami kształtujemy swój los, że ostatecznie decydujące zdanie mamy my i możemy skorzystać ze wskazówek, ale niekoniecznie musimy. To jest wolna wola, co robimy ze swoim życiem. Ale jeśli kogoś interesuje to, co tarot ma do powiedzenia, to właśnie zapraszamy na to czytanie. Dobrze, i teraz po prostu przełożymy te karty.
<coughs> Przepraszam, ale jestem jakby chyba już zachrypnięta i trochę już coś mi włazi na fonie. Ok, i teraz będziemy sobie wyjaśniać po kolei, co oznaczają karty, które tutaj kładę. To są podstawowe trzy, trzy karty, pierwsze trzy karty to są podstawowe energie, z którymi będziecie mieli do czynienia w tym miesiącu. I mamy księżyc jako pierwszą energię, dziesiątkę buław jako drugą energię i dziesiątkę, dwie dziesiątki, no coś się nam tu kończy, dziesiątkę pucharów. <clears throat> Trudność, na którą chcę Wam tarot zwrócić uwagę, czyli jakiś problem, z którym możecie mieć kłopot. O, to jest karta maga. I w jaki sposób możecie temu zaradzić. Karta rycerza buław. Ogólna rada od tarota dotycząca całego miesiąca i, i większości czy wszystkich wydarzeń, o których tutaj będzie mowa, to jest siódemka buław i karta taka odradzająca pewną postawę, a konkretnie jest to karta wisielca. I mamy teraz te dwie karty dodatkowe, takie wspomagające, wyjaśniające, bliżej opisujące dla pierwszej części znaku, czyli dla ludzi urodzonych pomiędzy, znaczy dla byków urodzonych pomiędzy dwudziestego kwietnia a czwartego maja. Mamy siódemkę denarów, mam nadzieję, że ją widać. I dla drugiej części znaku, czyli dla byków urodzonych między piątego maja a dwudziestym drugim maja, mamy jako energię wspomagającą, jakoś tam dopowiadającą, wyjaśniającą, mamy energię arcykapłanki. Sądząc tak z tych pierwszych energii, to można wysnuć takie wnioski, że we wrześniu może się już stać całkiem oczywiste dla Was, że z Waszym związkiem, z Waszą rodziną coś trzeba zrobić. I nie chodzi o to, że ten Wasz związek się rozpada, bo w zasadzie nic mu nie grozi. Ale sytuacja jest niejasna. Mamy tutaj księżyc. A księżyc to zazwyczaj jakieś tajemnice, czasami zdrady, jakieś niedopowiedzenia. I no, powiedzmy sobie, jest to też karta iluzji. Ale ja tylko tak, w tak dramatycznym znaczeniu tutaj nie odbieram.
Odnoszę wrażenie, że po prostu wy ponosicie jakieś ogromne ciężary, by ten związek był dobry, że dla tej swojej rodziny czy tego związku, raczej rodziny, jesteście gotowi do wielkich poświęceń, do ogromnego wysiłku, ale dochodzicie do kresu swoich możliwości. I macie być może też i taką, takie poczucie, że macie również dość sytuacji, w której do, do końca nie wiecie, na czym stoicie. Co do kogo należy, jakie obowiązki do kogo należą, bo to w dziesiątce buław może być i tak, że ciągniecie na plecach nie tylko to, co wasze, ale to, co cudze, bo ktoś był bardziej sprytny, albo nie zostały ustalone jakieś zasady na przykład i podział ról, podział odpowiedzialności jest taki sobie mglisty, to ta, taki mglisty i niekonkretny jak w tym księżycu. Czyli nie zostały wyartykułowane, ściśle określone w, pew-, w pełnym świetle jakieś zasady dotyczące tego waszego związku. I troszkę wam się bateryjki wyczerpują. No może o to chodzić, ale może po prostu chodzić o to, że jesteście e, ogólnie przeciążeni nadmiarem niewyjaśnionych spraw. Natomiast dziesiątka pucharów mówi y, o tym, że te rodzinne sprawy zostaną wyjaśnione i w, w końcowym efekcie osiągniecie pełne zadowolenie i no, ba nawet szczęście, można powiedzieć, y, taką pełną satysfakcję z tego, jak ta wasza rodzina funkcjonuje, jak wygląda. Ale szczerze mówiąc, no trudno zignorować fakt, że mamy tutaj dwie dziesiątki pod rząd, prawda? Więc te dziesiątki sugerują, że jednak jakiś cykl będzie zamknięty. No a ten wrzesień, chociaż no, pewnie nie będzie należeć do najłatwiejszych, przyniesie Wam w efekcie końcowym no, pomyślne tutaj rozwiązanie tych rodzinnych problemów. No cokolwiek by, by to nie było i jakby to się nie toczyło, to z takiej sytuacji mglistej, trudnej, ze sporym mozołem, ale dojdziecie do szczęśliwego rozwiązania.
Co będzie największym wyzwaniem na tej drodze? I mamy tutaj kartę maga. A zatem może być, no, może być kilka aspektów tego maga. Kilka spraw, jakby kilka stron, kilka spraw z nim związanych. Może być to tak, że macie tutaj wyraźnie koniec cyklu. Pewne etapy waszego życia, takie, no nie jakieś ogromne, ale takie cykle właśnie będą zakończone i wtedy trzeba zacząć coś nowego w to miejsce. Mag jest jedynką, więc może być tak, że te kłopoty będą y, dotyczyły zainicjowania zmian, y, dotyczyły zainicjowania nowego, y, nowej drogi, nowego cyklu, nowego początku. Może być to po prostu w ogóle jakiś problem z kreacją, z tworzeniem, że nie musi być to tylko stworzenie tej nowej drogi, ale w ogóle problem z jakimś takim twórczym działaniem. O, mag jest kreatorem, także może być tutaj jakiś problem na tym polu. Może być również i tak, że w tym magu widzimy problemy komunikacyjne. Dlaczego? Dlatego, że mag to jest karta Merkurego. Merkurego, który patronuje wymianie informacji, krążeniu informacji, szybkiej informacji. I ta wymiana informacji może być zaburzona. Możecie mieć trudność z tą, z tą komunikacją. I może być tak, że stąd ten księżyc się też wziął. Chociaż, no bo wiadomo, że jeżeli coś nie jest, jeżeli się nie dogadujemy, jeżeli nie ma komunikacji, no to sprawy się robią mgliste, niedomówione, niedopowiedziane. W pewnym sensie pozostają za grani- poza granicą światła, prawda? Gdzieś tam się kryją w cieniu, a potem nic do nikogo nie należy, nie wiadomo kto co robi i, i dlaczego. Dlatego właśnie, że mogą być kłopoty z, z komunikacją, z dogadywaniem spraw. Czyli błądzimy po prostu po omacku, jak się nie, nie komunikujemy. Wszystko zostaje w ciemnościach i tak wszystko się rozmywa. Oczywiście ten mag tutaj jest troszeczkę wtórny w, w porównaniu z tym księżycem. To jest problem na tej drodze. Księżyc jednak musiał już być nieco tajemniczy wcześniej, po prostu. No, tak wynika z tego układu. Ale też można sobie przypuszczać, że jeżeli na początku nie było, było dość mgliście, to może po prostu jest to ogólna wasza trudność w postaci komunikowania się z innymi. Jak również w przypadku tego maga można powiedzieć, że Wcale nie jest um, wykluczone, że będziecie mieli problem z taką, no choć odrobiną zdrowego egoizmu. Mag to jednak jest ja, to jest tego, to jest podkreślanie mojej roli w wydarzeniach, podkreślanie swojej ważności. To jest karta mówiąca o problemie, a więc możecie wpaść w skrajność z, z kolei z drugiej strony i tę swoją rolę umniejszać, albo w ogóle nie dbać o własne potrzeby, schować to swoje ja bardzo głęboko na rzecz innych członków rodziny. Jednym słowem, wszystko wskazuje na to, że będziecie mieć w sobie niedobór maga niż nadmiar. Bo oczywiście problem z magiem w tym miejscu to mógłby być problem również i z nadmiarem maga. Ale nic na to niestety nie wskazuje. Raczej tu chodzi o niedobór. Szczególnie, że radą tarota na zaradzenie właśnie tej sytuacji tutaj, tej, tego kłopotu, tej trudności, jest rycerz buław. Tarot Wam zaleca więcej działania. Więc gdyby to był nadmiar maga, to tego działania też by było dużo więcej. Skoro jest niedobór działania, tarot Wam mówi więcej działania. Rycerz w ogóle, rycerz buław mówi w ogóle o takiej pewnej gwałtowności i szybkości podejmowanych działań. W tym przypadku mówi, zareaguj na tę sytuację, która jest no, taka obciążająca cię szybko, przede wszystkim szybko i energicznie. No znajdź w tym wszystkim miejsce i dla siebie, na te swoje potrzeby, na te pragnienia i na te, na te pasje, czyli to wszystko, czego wyrazem jest również rycerz buław. W ogólnej radzie dotyczącej całego miesiąca tarot nam tu podsyła, podsuwa siódemkę buław. Znowu buławy. Czyli podpowiada nam tym samym: obroń swoją pozycję. Przywróć temu całemu rodzinnemu życiu właściwe proporcje, bo tak w zasadzie w tej karcie jest o tym mowa. Nikt nie jest twoim jakimś wrogiem, nikt nie zamierza zrobić ci nic złego. Ty musisz po prostu przypominać innym, ale nie tylko innym, bo i sobie, bo najwyraźniej o tym zapominasz, jaką pełnisz w tym wszystkim rolę, kim jesteś.
I musisz obronić w tej, swoją pozycję w tej rodzinie. Czy może obronić swoje zdanie. I nie zwlekaj, mówi rycerz buław. I to samo, nie zwlekaj. Mówi tarot w karcie, która opowiada o tym, czego nie robić, jakiej postawy nie przyjmować. Nie przyjmuj postawy wisielca, który zwleka. Więc tarot tym samym mówi ci: nie zwlekaj. Nie przyglądaj się. Nie patrz do góry nogami, żeby, żeby zobaczyć punkt widzenia wszystkich członków rodziny. Nie tylko swój, bo taka jest mniej więcej tutaj wymowa wisielca, że pierwsza rzecz jest w zatrzymaniu. W pewnym sensie jest to taka postawa pełna poświęcenia, ponieważ on się tam powiesił z własnej woli i w konkretnym celu. Ale oprócz tego, oprócz tej pozycji, która uniemożliwia mu ruchy, czyli powoduje, że wszystko się zatrzymuje, to jeszcze on stara się zobaczyć, dostrzec inne punkty widzenia, złapać inną perspektywę. I tarot mówi: nie, nie rób tego, ty masz bronić swojego zdania, swojej pozycji, ty masz obronić swoje poglądy na temat tego, co się dzieje w twojej rodzinie. Nie próbuj wchodzić w cudze buty, bo to nie jest najlepszy pomysł w tym momencie. I to też mówi troszkę tutaj tak, że nie ma czasu na, nie, na niedziałanie, po prostu. Nie zwlekaj, nie przyglądaj się, nie trać czasu, bo ten brak działania może być właśnie twoim problemem. Ten brak działania, brak kreacji, brak tworzenia. Brak działania jest również brakiem tworzenia. I to jest tym twoim problemem, o czym tutaj masz powiedziane w karcie maga. No i w zasadzie to czytanie jest bardzo spójne. Mniej więcej wiadomo, czego, co robić, czego nie robić. Ale mamy jeszcze dwie karty. I w zasadzie te dwie karty, które tutaj widzimy, one również pokazują jakby sedno problemu i tak naprawdę ono różni się w obu przypadkach. Bo było kilka takich czytań, że te dwie karty, które tutaj były pokazane dla innych znaków, to one pokazywały pewną wspólnotę, że to się, to się tam różni, powiedzmy, w niuansach, choć różnie bywało. No dobrze, ale to rozpatrzmy po kolei.
Dla osób z pierwszej połowy, z pierwszej części znaku, czyli dla byków urodzonych między dwudziestego kwietnia a czwartego maja, mamy tutaj siódemkę denarów. Czyli znowu mamy bezruch, oczekiwanie i niedziałanie. Ale oprócz tego mamy jeszcze pewną taką, taki przegląd, ocenę dotychczasowego sposobu, na podstawie którego cała ta rodzina funkcjonowała. I tarot w zasadzie tutaj potwierdza, że u Was kłopoty mogą raczej wynikać z braku rozwiązania, z braku działania. I zdecydowanie wskazuje na to, że powinniście się mocno zastanowić nad tym, ile wysiłku wkładacie i jak jesteście, jakby ten wasz wysiłek, jak jest doceniany. Wydaje się, że tego wysiłku wkładacie stanowczo za dużo. Ale to jest ten problem, że no możecie mieć no, taki no dość nieprzyjemną refleksję, że to, co wkładacie w tę rodzinę, ta cała energia, której jej poświęcacie, to naprawdę nie jest specjalnie warta tych efektów, które są. A w drugiej części znaku, dla osób urodzonych między piątego maja a dwudziestym drugim maja, mamy kartę arcykapłanki. I te kłopo-, i ona tutaj sugeruje, że te kłopoty, z którymi się borykacie, to właśnie tak pochodzą z takiej księżycowej energii. To się tak spina, ten księżyc z tą arcykapłanką. Ona zdecydowanie związana jest z księżycem, zresztą widzicie, że ma tutaj go pod stopami. I ona też mówi o braku komunikacji. Kap-, arcykapłanka jest z tych, które wiedzą, a nie powiedzą. Czyli tego werbalnego porozumienia w ogóle mm, może nie być. Jest to również karta tajemnicy, czyli niezwykle podobna energia do energii księżyca. I to jest sedno problemu, brak komunikacji, tajemnice, niedopowiedzenia. I w ten oto sposób dwie połowy, dwie części znaku byka mają dodatkową podpowiedź, z czego to u nich może wynikać. To, że ta sytuacja tutaj nie jest najlepsza i musi się jakoś sprawę rozwiązać. No i życzę Wam w takim razie podjęcia właściwych działań, tym bardziej, że dziesiątka pucharów jednak zapowiada, że, co, że, że jeśli coś zrobicie z tymi poprzedzającymi tę dziesiątkę energiami, jeśli coś z nimi zrobicie, to osiągniecie pełną harmonię w związku czy właśnie w tej rodzinie.
jeśli ona jest trochę większa niż dwie osoby. Więc widać tutaj pozytywne zakończenie, jeśli przepracujecie te kwestie, o których tutaj tarot opowiedział. Czy po prostu pewne rzeczy Wam radzi, pewnych Wam nie radzi robić. I warto przynajmniej się nad tym zastanowić. To też z tym właśnie Was zostawię, z takim, z taką zadumą nad tym wrześniem, bo to jest naprawdę zupełnie niezłe czytanie, szczególnie w porównaniu z niektórymi innymi znakami. Zostawię Was, życząc Wam wszystkiego najlepszego w tym nowym miesiącu, spełnienia wszelkich możliwych marzeń, zdrowia i w ogóle wszystkiego, co najlepsze. Natomiast y, chciałam Wam jeszcze dodatkowo zająć chwileczkę, żeby powiedzieć, że bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną. Bardzo Wam dziękuję, że wysłuchaliście tego czytania i oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście oglądali również inne filmy, nie tylko te dotyczące czytania dla Waszego znaku, ale produkuję no, kilka jeszcze innych filmów, choćby takich w ciągu miesiąca jak czytanie na nów i czytanie na pełnię. To są czytania dotyczące uczuć, miłości przede wszystkim i takie jest założenie tego czytania. Może pojawić się dotyczące również uczuć trochę inne czytanie takie wielowyborowe, czyli wielokrotnego wyboru, jak test zupełnie, tak? Mamy jakieś tam trzy propozycje i wy sobie jedną z tego wybieracie. I one też opowiadają o konkretnym problemie, jeśli chodzi o miłość, które może wystąpić i jeśli tak, to co z nim zrobić. Taki film jest do, na razie dopiero jeden, ponieważ przy dwudziestu czterech czytaniach na miesiąc tylko, tych podstawowych czytaniach, no było tyle pracy, że mało możliwości, czasu, siły zostawało na to, żeby robić poza tym i tymi czytaniami na nów i na pełnię i czytaniami, i nie czytaniami, tylko filmami o kamieniach, nie zostawało zbyt wiele czasu. Ale jeśli teraz będę miała go więcej w związku z okrojeniem czytań miesięcznych o połowę, no to myślę, że powstanie coś nowego. I to wtedy znajdujemy w zakładce Tarot o miłości, czy jakoś, jakoś tak podobnie.
Opowiadania o kamieniach znajdujemy też w odpowiedniej zakładce. To wszystko w playliście można znaleźć. Jeśli oczywiście nie macie ochoty być na tyle mili, by ten kanał zasubskrybować. To zawsze jest jakaś tam metoda odnalezienia filmów inna niż informacja poprzez subskrypcję, którą się otrzymuje. Ale oczywiście miło mi będzie, jeśli będziecie ten, jeśli dokonacie tej subskrypcji, czy, czy może nawet tam sobie naciśniecie ten dzwoneczek, żeby te wieści ode mnie dochodziły. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam miłego miesiąca. I żegnam się z Wami do następnego czytania. Dobranoc.